Powiesz?
Szybki i wolny. Dobry i zły. Zimno,
Ale pokaż paluszkiem, co pokazujesz.
zimno, zimno dzień.
Si.
Słoneczno. Dzień, noc. Mo, suchy, mokry. Cały, obfity.
Rozbity.
Głośno, cicho. Nowy, stary. Twardy, miękki.
U góry, no. Niski.
Niski, wysoki. Długi, krótki.
Krótki ogon, tak. Potem co? Barany. Jeszcze baranki ci zostały u góry. No, jaki jest baran?
Biały, czarny.
Potem co jest na końcu?
Pod wodą, pod, nad.
Pod wodą, nad wodą. A teraz tu?
Gruby, chudy. Ubrany,
Rozebrany. I jaki?
zebra, oby, ubrany.
Ubrany. Rozebrany, ubrany. Co dalej?
Góry, po, na, na dole.
U góry, na dole, no. Co dalej?
Pełny, pusty.
A co jest pełne, pusty?
Kwaśny, kwaśny i słodki.
Świetnie. I co jeszcze zostało?
Nie wiem.
Szybki, wolny.
I już było to.
Już mówiłeś? A to?
Pierwsze, tak, też. Też, też.
A to? To co to jest? Aniołek, diabełek, tak?